Makijaż z ulubionych produktów, let's go! Myślę, że tutaj nikt nie będzie zaskoczony, bo tą bazę pokazuję bardzo często. Mój ulubiony podkład to jest It Cosmetics CC. Mój ulubiony korektor to jest Yves Saint Laurent Touche Éclat, który jest przepięknie rozświetlającym korektorem. Konturowanie. Będę je tu chyba pokazywać, dopóki go nie zdenkuję. Kremowy róż z tej samej serii Inglot komunikatywnie w odcieniu Pose. Przepięknie się blenduje i wygląda bardzo świeżo. Pod oczy gridowy lawendowy puder. Używam Pierre René Royal Finish. Też bardzo go lubię. Bronzer z Clinique. Bardzo ciepły i ma w sobie rozświetlające drobinki. Daje efekt takiego pocałunku słońca. Uwielbiam nakładać go na powieki. Że moim ulubionym różem jest ten z Giorgio Armani, który wygląda dosyć ciemno, ale na twarzy robi przepiękny, malinowy, soczysty efekt. Brwi to standard, moja stara, wymiętolona paleta.